On tym gestem błogosławieństwa zaradził brakowi, którego doświadczali ci ludzie. Oni byli głodni i zostali nasyceni. A w czasie ostatniej wieczerzy oni nie byli głodni, ale byli wewnętrznie rozbici. I ten gest błogosławieństwa chleba i ten, te słowa wypowiedziane z dziękczynieniem nad kielichem miały zaradzić temu, temu brakowi, który przeżywali apostołowie. Miały zaradzić temu, że byli wewnętrznie rozbici, że już nie byli jednością, że już nie byli wspólnotą, a nawet temu, że już zerwali więź z Jezusem. I to wszystko się dzieje, to wszystko się dokonuje, moi drodzy, bo takie jest działanie Boga.
Na czym polega czas rekolekcji?
Wydaje mi się, że, że właściwie rekolekcjonista ma za zadanie zainspirować wiernych do tego, żeby podjęli jakąś refleksję. Właściwie to słowo, które głosi, trafia do konkretnych ludzi, do konkretnych serc, też w konkretny kontekst życia, w różne radości, w trudności. Jeśli to słowo zainspiruje, to właściwie chyba cel już jest osiągnięty. Na tym polegają rekolekcje, żeby, żeby podjąć jakąś refleksję nad swoim życiem, nad swoją więzią z Panem Bogiem.
Czy zatem najlepszym dowodem na myślenie człowieka są jego wątpliwości?
No na pewno to, że, że wątpimy, jest jakimś znakiem naszego człowieczeństwa. <clears throat> No, rzadko bywamy pewni, czegoś pewni. No, pewność dają nam raczej nauki ścisłe, matematyczne, natomiast no, życie jest bogatsze. I wydaje mi się, że, że wątpliwości one są niezwykle pomocne. Ale zanim przejdziemy do takiego liturgicznego przeżywania tego świętego czasu, chciałem Wam opowiedzieć pewną historię. Taką historię, która zdarzyła się bardzo dawno temu. Tak strasznie dawno, że jeszcze wtedy nie było internetu. Tak strasznie, strasznie dawno, że jeszcze wtedy nie było telefonów komórkowych, ani innych tego typu przedmiotów. Tak bardzo dawno temu, że nawet jeszcze wtedy nie było samochodów, takich maszyn rolniczych, jakie są teraz. Dlaczego mówię o maszynach rolniczych? Dlatego, że chciałbym Wam opowiedzieć przypowieść o siewcy.
To jest Twoje, Twoja zasługa i za to bardzo Ci dziękuję w imieniu całej wspólnoty parafialnej. I bądź pewny, że będziemy mieć Ciebie w naszej modlitwie. Bóg zapłać. To co, brawo, nie?
Ja to tyle brawo za ten kosz. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Naprawdę było mi bardzo dobrze pomiędzy Wami. Zresztą dzieliłem się tym z księżmi, że tutaj dobrze się głosi, dlatego że jest, po prostu czuje się to, że, że słuchacie i to jest takie niezwykłe. No i myślę, że Pan Bóg w tym wszystkim będzie, będzie działał w Waszym życiu. Życzę Wam tego Bożego błogosławieństwa na ten czas, który jest teraz przed świętami, na ten czas świąteczny. Niech dobry Bóg wszystko to, co jest smutkiem, przemienia w radość.